Czołem, czołem, mówi do Was Taczewski. Witajcie w moich skromnych progach. A dzisiaj będzie porównanie nożowe. Dlatego już nie przedłużam. Przed Wami Nightwolf N zero sześć kontra Nightwolf N zero cztery kontra Kizer October. I przechodzimy już do meritum. Otóż wpadł mi taki pomysł na porównanie tych trzech E D C-owych noży, pomijając oczywiście cenę, i w przypadku tego Octobera będę mówił również o tańszej wersji, która jest dostępna z okładzinami z mikarty, no i poza tym to się chyba w sumie nie za bardzo różni, bo też ma dwie wersje kolorystyczne, o ile pamiętam, czarno-białą i ceglano-białą, takie wiecie, taka mikarciana. Tu mamy mikartę, tu mamy G dziesięć, więc myślę, że to wszystko jest porównywalne, natomiast tutaj jest tytan i oczywiście ten nóż jest dużo, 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 dużo droższy w Polsce, nie wiem jak to jest w Chinach. Natomiast y, nóż ten, no, y, pomijam tutaj cenę. Bardziej mi chodzi o to, żeby uzmysłowić Wam, że po pierwsze Chińczycy robią tanie w stosunku innych zachodnich noży swoje modele, które są świetnie wykonane ze świetnych, najlepszych materiałów i naprawdę to dobrze robią i dobrze obrabiają. I to jest połowa ceny niektórych noży z zachodu, czyli Benchmade'a, czyli Spyderco, czyli Zero Tolerance i to ja mówię tylko o nożach produkcyjnych, nie jakichś customach pokroju Hinderera, Sebenzy i tak dalej, bo już o polskich customach typu Hermana też nie mówię, czy teraz Trolskiego, bo Trolski też zaczął robić składane noże i bardzo dobrze się sprzedają. Nie załapałem się, może kiedyś się załapię, to Wam papryczkę pokażę. Natomiast już chyba wszyscy na YouTubie pokazali, więc ja też chyba nie muszę. No ale dobra, to mamy chińskie noże, które są produkcyjniakami za połowę ceny drogich noży premium z zachodu i mamy też noże bardzo tanie pokroju Nightwolfa. Pokroju zdaje się Tucson i są jeszcze jakieś M trzysta dziewięćdziesiąt, w ogóle to jest nazwa stali, ale ktoś se tak noże też chyba nazwał, żeby się dobrze kojarzyło. I to są bardzo tanie noże na AliExpress. Te dostałem, tak jak już mówiłem, pełne recenzje oczywiście na kanale są, bądź tego będzie za chwilę. Natomiast no, muszę przyznać tutaj, że są to bardzo tanie noże, ale bardzo dobre jakościowo. To nie są gęziaki, które są podróbą wszystkiego, co się dało. To nie są sanrenmiaki, które miały swoje bolączki, na przykład detent bole i otwieranie się samemu w kieszeni, czy Rujkę, który jest markowym brandem, jakby nie było, bo to brand nożowy Feniksa, czyli latarek. I Oknife już są lepiej teraz robione, oni chyba się nauczyli na błędach kolegów i troszeczkę lepiej to robią i lepiej zaczynali. Bo Oknife to też jest podmarka Olighta, czyli nożowy brand marki latarkowej. No ale tutaj mamy typowo noże, typowo nożowe brandy i o nich właśnie będę tutaj mówił. Przed Wami jest od najdroższego Kizer October w wersji tytanowej. On kosztuje w Polsce obecnie prawie osiemset złotych.
Do tego mamy drugi, chyba najdroższy, to będzie Nightwolf N zero cztery z takim dyskiem Emersona trochę, bardzo charakterystyczny projekt, bardzo mi się podobał, chociaż podobno producent tak mi pisał, że ten nóż będzie pewien lifting przechodził, bo coś im tam nie pasowało, zupełnie się dziwię czemu, no ale jak zrobię jakiś lifting, to na pewno Wam gdzieś tam pokażę, może się uda też kupić albo wyrwać od producenta, zobaczymy jak to będzie. Zobaczymy, na czym ten lifting będzie polegał, bo może będzie zbyt mały, tak jak w Sogach Terminusach. I tutaj mamy, i on kosztuje około sto czterdzieści złotych w tym momencie, i tutaj mamy ym, Nightwolf N zero sześć, również chińskiej produkcji. I są to trzy noże do E D C, bo jak sobie je nawet złożymy, to one są bardzo, bardzo niewielkie. To są nożyki, które mogą się spokojnie zmieścić w kieszeni, spokojnie wystarczą do takich ym, dorywczych prac, bo właśnie takie dorywcze użycie noża, no to świadczy o tym, że to jest nóż E D C-owy, bo to nie będzie dobry nóż w pracy nim przez kilka godzin czy kilkadziesiąt minut, to będzie dobry nóż do tego, żeby zrobić sobie bułkę, żeby przekroić, nie wiem, kiełbasę, żeby przekroić pomidora, żeby ustrugać kawałek patyka, żeby zastrugać wykałaczkę, bo Wam do czegoś potrzebne jest, albo żeby, nie wiem, przeciąć taśmę plastikową, albo karton, albo otworzyć paczkę. Okazjonalne rzeczy, których się używa. Robi się to często w ciągu dnia, natomiast nie jest to jednostajna, długa praca, która wymaga ergonomii odpowiedniej. A te noże, czyli noże do E D C, to też jest moje takie założenie, że noże do E D C zazwyczaj nie mają tej odpowiedniej ergonomii. I teraz tak, zaczniemy sobie od wymiarów, wagi materiałów i tak dalej. Waga. sto dziewiętnaście gramów waży ten tytanowy nóż. On jest oczywiście powycinany w środku, tutaj nie wiem, czy to będziecie dobrze widzieć, on jest powycinany w środku, w pełnej recenzji to zdaje się pokazywałem, tutaj jest powycinany ten tytan w środku, sto dziewiętnaście gramów, natomiast z mikarty waży dziewięćdziesiąt dwa gramy, bo ma stalowe okładziny wtedy dla tej mikarty, oczywiście. Najcięższy o dziwo jest ten, bo to jest sto dwadzieścia jeden gramów, czyli N zero cztery Nightwolf. sto dwadzieścia jeden gramów, on ma tutaj też linersy, one są troszeczkę powycinane, no ale sto dwadzieścia jeden gramów plus minus dwa. I to dla chińskich noży, które są sprzedawane na AliExpress, taki jest właśnie taka zależność, bo te plus minus dwa to taki jest trochę przedział, jakby się gdzieś rypnęli w czymś tam, więc sto dwadzieścia jeden gramów około i najlżejszy jest ten nożyk i to jest bardzo lekki nożyk, bo on nie dość, że ma powycinane linersy, czyli te, okła-, te okładki w środku, podkładki jakby po polsku, to jeszcze ma powycinane G dziesięć w środku, więc jest najlżejszy i też siedemdziesiąt osiem gramów plus minus dwa. Jeżeli idzie o długość złożonego, to teraz tak, jeżeli idzie o N zero cztery, to tu mamy sto pięć milimetrów, tutaj mamy sto sześć milimetrów, on jest najdłuższy, bo tutaj wiecie, jak wystaje. To jest taki, no October to jest zresztą projekt customowy, można wersję customową kupić. Odsyłam do recenzji, tak samo jak N zero sześć już odsyłam do recenzji, N zero cztery na pewno Wam wyskoczy po czasie, jak się ta recenzja ukaże i będzie też w opisie zaktualizowane. I tutaj mamy, tutaj mamy sto cztery milimetry, czyli ten jest najkrótszy i najsmuklejszy. Jeżeli idzie o rozłożone te noże, to sobie je rozłożymy.
I teraz tak, N zero cztery ma sto siedemdziesiąt dziewięć milimetrów długości na trzynaście milimetrów grubości, bez klipsa oczywiście, na dwadzieścia sześć, to jest zdaje się tutaj, na dwadzieścia sześć milimetrów, e, szerokości. E, N zero sześć, rozłożę sobie go, ma sto siedemdziesiąt dziewięć milimetrów długości, jak widzicie, ja sobie go tu położę, o, one są bardzo porównywalne, będziecie też widzieć pewnie przebitki. E, ma, e, sto siedemdziesiąt dziewięć milimetrów długości na piętnaście milimetrów szerokości, na dwadzieścia pięć milimetrów, y, szerokości. No więc to jest taki bardzo smukły nożyk. On, tak jak mówiłem, Z K zero cztery sześć dwa mi przypomina, zdaje się, o ile pamiętam. I tutaj mamy sto osiemdziesiąt jeden milimetrów długości na dwanaście milimetrów szerokości tutaj, bez klipsa oczywiście, i na trzydzieści sześć milimetrów w najszerszym gdzieś miejscu. Więc, y, Oktober jest tutaj największy, ale co ciekawe, będzie miał najkrótszą krawędź tnącą, bo głownię samą, y, ma siedemdziesiąt cztery milimetry na trzy grubości, na trzydzieści szerokości. To jest dobra głownia do smarowania, chociaż tutaj lubi sobie włazić pasztet, masełko, ym, i inne takie rzeczy, masło orzechowe czy tam dżem, jak lubicie. Y, natomiast w N zero sześć mamy siedemdziesiąt pięć milimetrów, y, długości ostrza na dwadzieścia dwa szerokości, czyli to nie jest świetne ostrze do smarowania, no ale powiedzmy lepsze niż nóż taki kuchenny sztućcowy z, z zestawu sztućców, na mm, trzy milimetry grubości. Tutaj miałem w recenzji zarzut, że to jest zbyt gruba głownia, gdyby to było dwa i pół, to by był świetnym tnącym nożem i gdyby miał pełny płaski. Tutaj pełnego płaskiego nie ma. Tu zresztą też pełnego płaskiego nie ma, on jest bardzo wysoko, tak powiedzmy do czterech piątych. Tu jest nawet do pi-, pięciu szóstych, chociaż to się kończy, więc no ten nóż to jest taki typowy drop point. Tutaj mamy sheep's foota i tutaj mamy w sumie... W sumie to jest chyba trailing point, tak mógłbym to nazwać, bo to jest bardzo wysoko podniesiony, lekko opadający, ale prawie trailing point, e, trailing point, mm, tak sobie kojarzę. Natomiast tutaj długość to jest siedemdziesiąt cztery milimetry tego, tej, tego ostrza na trzy i pół milimetra grubości, co jest zrozumiałe, bo musieli gdzieś wkręcić, y, Torxa od tego tutaj, wiecie, dysku Emersona na, uwaga, trzydzieści milimetrów szerokości w najszerszym miejscu. I to z jednej strony jest nóż, ja go kłem nazwałem, bo to jest nóż, który dobrze przebija i ma bardzo dobre własności przebijające. Spójrzcie na to, a spójrzcie na to. Tutaj jest podobnie, jeżeli idzie o te Nightwolfy, one dość mocno są, y, dziabiące i wbijające się, natomiast to jest też całkiem niezły nóż do, nóż do smarowania. No jak widzicie, tutaj nie zostało ścięte, to jest tak, e, finezyjnie zrobione, tu nie zostało ścięte, no bo gdzieś musi być wkręcona ta śruba, fizyki się po prostu nie oszuka. Natomiast jeżeli weźmiemy sobie same krawędzi tnące, no to tu się zaczyna robić ciekawie, bo najdłuższą ma ten nóż, to jest siedemdziesiąt dziewięć milimetrów N zero sześć, Potem ma siedemdziesiąt cztery milimetry ten nóż, tutaj jest taki choil, można by było na tym kłaść palec, ale to trzeba bardzo uważać, więc ja bym jednak zrezygnował i kładł tak. Natomiast tutaj, mimo tego, że głownia jest teoretycznie najdłuższa i najdłuższy jest ten nóż, no to się okazuje, że no niestety mamy tu tylko sześćdziesiąt cztery milimetry samej krawędzi tnącej, bo mamy tu duży finger choil. Tu można sobie wygodnie palec położyć, rampa jest dość daleko poprowadzona i dzięki temu nawet tak moglibyście używać tego noża, co jest jego zaletą, natomiast wadą jest to, że znika nam kawał krawędzi tnącej, bo tu ten centymetr by nam, pół centymetra nam po prostu znika. Jeżeli idzie o materiały, to tutaj mamy mikartę i to jest nóż tylko wykonany z mikarty, natomiast są dwie wersje wykończenia głowni, to jest satyna bądź stonewash i tutaj mamy stonewash, jest bardzo ładnie położona, a mikarta jest chyba brązowa i czarna. I ja nie jestem zwolennikiem mikarty, tutaj też są takie uszczerbki, G dziesięć jest chyba łatwiej obrabiać i ładniej też się prezentuje, natomiast tutaj nie przeszkadza mi. To muszę przyznać, że troszeczkę się do mikarty przekonałem po O Knife'ie Gaur, gdzie mikarta jest zrobiona na wysoki połysk w tamtym nożu i tutaj też w miarę to wygląda. Tutaj mamy G dziesięć i satynę, a tutaj mamy w zależności od wersji tytan bądź mikartę i są dwie wersje koloru głowni. To jest albo satyna na jasnej głowni położona, czyli takie, wiecie, pościnane kreski. Ona jest mniej delikatna niż to, co tutaj widzimy. Albo jest, tak jak, tu, tak jak tutaj widzimy, Acid Stonewash, czyli to jest najpierw wyprane w kwasie, a potem bite kamieniami i wtedy mamy taką ładną czarną głownię, która maskuje rysy oraz przebarwienia oraz w jakimś stopniu chroni stal. Natomiast tu jest stal proszkowa, bo ten nóż jest tylko i wyłącznie w stali C P M dwadzieścia C V. Nie widziałem w innej. Wersja mini jest w sto pięćdziesiąt cztery C M, czyli nie proszkowej sto pięćdziesiąt cztery, bo proszkowa to jest C P M sto pięćdziesiąt cztery, a nie proszkowa to jest sto pięćdziesiąt cztery C M. Więc tutaj jest tylko stal proszkowa dwadzieścia C V, C P M dwadzieścia C V, czyli to jest odpowiednik europejskiej, bo to jest amerykańska stal, odpowiednik europejskiej M trzysta dziewięćdziesiąt. Natomiast tutaj mamy D dwa. I tutaj jest problem z hartowaniem i z jakąś obróbką cieplną, to już Wam wiele razy mówiłem w dwóch filmach. Natomiast tutaj jest to zrobione super i wszystko działa tak, jak być powinno. Zresztą tutaj mamy podpisane, że tu jest D dwa, w ogóle to jest ciekawe miejsce do, do podpisywania noża z jakiejś stali. I to mi się tu podoba. Tutaj nie mamy takiego podpisu, tu mamy ten podpis w takim bardziej klasycznym i standardowym miejscu, a tu mamy w tym. No, jeżeli idzie o ergonomię, to zależy, jak chcecie używać tego noża. Ja wolę troszeczkę większe, większe głownie. Tu mi się dobrze używa tego noża, ładnie się go łapie, fajnie, przyjemnie jest, dobrze to, dobrze to jest wymyślony projekt do złapania. Tu jest tylko na jeden palec miejsce, więc nie trzeba kombinować, czy na półtora, czy na dwa, czy na sześć. Tu jest tylko jeden palec. Tu jest oczywiście frame lock w blokadach.
Bo już zacząłem mówić o specyfikacji, więc w sumie to zrobimy jako jedno. E, tu jest frame, frame lock, ale w wersji mikartowej będzie liner lock i tu mamy liner locki oczywiście, no bo tutaj mamy okładziny i muszą być wewnętrzne podkładki, te wewnętrzne linersy. E, no i tutaj z ergonomią jest ok, bardzo fajnie jest tutaj do takich, e, jak się położy ten palec w tym, w tym wycięciu na palec, bo to tak po polsku powinienem powiedzieć, finger choil to jest wycięcie na palec, no to tutaj bardzo fajnie, precyzyjne prace się robi i można sobie fajnie strugać jabłka i jeść z noża, jak starsi ludzie. Tutaj ergonomia jest dla mnie bardzo dobra, chociaż za krótka jest rampa, ja bym wolał, żeby była dłuższa, ja nie mam jakiejś wielkiej ręki, ale rampa jest no, za krótka troszeczkę. Jeżeli idzie o ergonomię tutaj, to tu trzyma się znakomicie, bo ten y, dysk pomaga, to jest jak rampa i dobrze, że jej tutaj nie robili, bo to pomaga, natomiast jakbym chciał jakoś tak bliżej coś, to już nie jest to do końca wygodne. Ten nóż powinno się trzymać tak i tutaj też bardziej klips jest odczuwalny niż w tym bardzo smukłym nożu, więc no powiedzmy, że tu ergonomia jest średnio, tu też jest, tu jest ok i tu też jest ok, w zależności od tego, jak używacie tego noża. Wadą dla mnie w Kizerze jest to, że nie ma y, otworu na ogonek, no bo niektórzy lubią, ja bardzo lubię i bez ogonka sobie noża nie wyobrażam. Tutaj klips jest oczywiście deep carry i można tylko z jednej, z prawej strony go mieć. I tip up oczywiście i nie da się inaczej przestawić tego klipsa. Tu mamy tip up i również tylko z prawej strony i nie da się nic z tym zrobić. I tu jest tak samo tip up i tylko z prawej strony. Nic się z tym nie da zrobić. Natomiast tutaj jest belka na paracord i troszeczkę się trzeba namęczyć, żeby ten nóż w jakiś sposób tam gdzieś przewlec przez tą belkę, albo rozkręcić nóż, albo troszeczkę pokombinować i przewlec paracord, bądź też mikrokordy i on wtedy przejdzie bez problemu. Tutaj mamy wielką przelotkę, ten otwór jest naprawdę duży i tu nie ma problemu, tu się wszystko oczywiście zmieści. Jeżeli idzie o klips, to w tym nożu uważam, że on nie pasuje, miałem do tego zarzut, kiedy recenzowałem ten nóż. Jest to brzydki klips, wzięty po prostu z tańszej wersji i zrobiony tak samo i to jest tytanowy klips, natomiast jest brzydki, paskudny i zupełnie nie pasuje. To powinien być prosty klips, który do tego projektu w tytanie pasuje. Natomiast tutaj nie mam za- żadnych zarzutów, tu jest wysoki połysk, tu jest też lekki stonewash położony na tym klipsie, więc to wszystko ze sobą ładnie współgra. Pivoty są takie same, wydaje mi się, że po prostu producent olewa i robi, i robi wszystko z jednego i to też jest spoko, bo po prostu to są części, które są łatwo wymienne, koszty się tnie, więc my też mniej płacimy, a ten pivot to nie jest jakiś taki, wiecie, element, na który bym musiał tam mocno i srogo zwracać uwagę, chociaż tutaj jest ciemniejsze to wypełnienie tego pivotu, więc podejrzewam, że to akurat mają w różnych wersjach dla różnych wersji kolorystycznych. Jeżeli idzie o mechanikę, to tu mamy łożyska ceramiczne, tu mamy łożyska metalowe i tu mamy łożyska metalowe. I tutaj jest bardzo gładko. Moja Daria bez problemu, to taki test Darii, test żony. Czyli dajecie żonie nóż i sprawdzacie, czy jest w stanie sobie bez problemu otworzyć fliperem bądź kołkiem, jeżeli kiedykolwiek miała problemy ze zwykłymi nożami, na przykład z ratem, czy czy z jakimś tam sanrenmiakiem, czy czymś takim. No i jak sobie otworzy bez problemu, to znaczy, że test jest udany, mechanika jest całkiem niezła. Tutaj w tym Kizerze moja Daria ma zazwyczaj tam jakieś problemy. Natomiast tutaj, yy, tutaj jest super, tu jest masełko. Absolutne, tu jest masełko, bardzo dobrze to pracuje. Prawdopodobnie dlatego, że ta głownia jest cięższa tutaj niż tu. Jak jest cięższa głownia, to wiecie, że ten pęd jest większy, więc no, też lepiej to wszystko pracuje. I teraz jeżeli idzie o gwarancję, tu mamy polską gwarancję, bo mamy polskiego importera, ktoś to tu sprowadza i gwarantuje, że nam wymieni. Jak się zepsuje, wymieni nóż, odda pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy trzydzieści dni na zwrot na AliExpress i tu mamy trzydzieści dni na zwrot na AliExpress, czyli do bramy potem się nie znamy. Znaczy ja uważam, że jak się w trzydzieści dni coś zepsuje albo dostaniecie wadliwego, to jest to wystarczający czas, żeby oddać ten nóż i po prostu to skończyć, oddać, zwrócić pieniądze albo dostać nowy nóż i tyle. Natomiast jeżeli wyjdzie dopiero po pół roku czy po półtora roku, no to albo ktoś jest mało doświadczonym użytkownikiem noża i dla takiego użytkownika są noże w Polsce z dłuższą gwarancją, no albo to po prostu było coś, no nie wiem, no sam zepsuł, bo wydaje mi się, że nie da się nie zauważyć pewnych jakichś takich wad wrodzonych w nożu. Jeżeli gdzieś przeszła, ym, przeszła jakaś tam kontrola, przeszło to kontrolę jakąś jakości i to zostało niezauważone, to myślę, że w domu u użytkownika nie da się tego po prostu nie zauważyć. Ja sobie tutaj położę inaczej, żebyście widzieli, że to nie tylko Kizer jest. No i jaki jest wniosek końcowy, bo teraz powinniśmy chyba podsumować, bo wszystko Wam omówiłem. Mechanikę, blokady. Blokady są wystarczające w takich nożach edecowych, czy liner, czy, czy frame, czy jakiś tam axis, axis zawsze król, czy jakiś tam, wiecie, backlog, to wszystko są wystarczające blokady, to nie będą noże, które będą naprawdę do ciężkiej, ostrej pracy, czy to nawet w lesie. Jeżeli w lesie, to do ukrojenia bułki, więc wtedy lepszy mieć, lepiej mieć dłuższy, szerszy nóż, żeby robić sobie jedzenie, bo to jest wygodniejsze. Ja na przykład czasami mi się zdarza tego używać w kuchni, bo on całkiem fajnie kroi. Ale słowa takie podsumowania. Podsumowanie moje jest takie, że Chińczycy nas zjedzą, bo widać, co potrafią zrobić i za jakie marne pieniądze sprzedają i oby tego nie słyszeli, bo podwyższą ceny, tak jak Xiaomi, Huawei i tak dalej. No ale o co innego mi chodzi? Chodzi o to, że w Chinach jest podobno gigantyczna konkurencja pomiędzy, pomiędzy poszczególnymi firmami z danej branży i to widać. To znaczy mamy tutaj producenta premium, który robi też produkty nie tylko premium, ale się już wybił gdzieś tam ze swoją marką i on sprzedaje swoje produkty premium za połowę ceny gdzieś na zachodzie. No bo jeżeli mam zapłacić za to osiemset złotych, za We Knife, czyli chyba najbardziej premium markę z Chin, w tym momencie jakieś drogie noże trzeba zapłacić tysiąc dwieście do tysiąc czterysta złotych, ale na przykład już tańsze We Elementum płacimy, nie wiem, osiemset dziewięćset złotych i tak dalej, gdzie to jest świetny projekt i wszyscy się jarali C V V Elementum, a to jest po prostu lepsza, lepsze wykonanie, lepsze materiały i tak dalej, łożyska lepsze w We Elementum. No to teraz weźmy pod uwagę, że taka Zetka zwykła jakaś kosztuje już pewnie ze dwa koła.
Benchmade'y w najlepszych wersjach, gdzie to nie jest G dziesięć, tylko już jakiś lepszy materiał, choćby jakieś aluminium, czy jakieś włókno węglowe, czy o tytanie nie wspominam, albo jakieś drewno, to tam trzeba tysiąc dwieście, tysiąc czterysta od razu na sam początek szykować. Spyderco to już w ogóle nie mówię, bo oni plasticzaki potrafią sprzedawać, y, takie plastikowe noże bez łożysk, bez niczego, bez, no z podkładkami załóżmy jak para trójkę. Sprzedają za tysiąc, dwa tysiące złotych, no ale tam też to jest usprawiedliwione, bo oni potrafią obrabiać taką stal termicznie, o jakiej producenci inni mogliby pomarzyć, typu S sto dziesięć, Maxamet, czyli węglik de facto, a nie stal prawie, czyli jakieś takie porypane stale naprawdę i oni potrafią to cieplnie obrobić, więc to też za to kasują, więc ja to rozumiem, no ale jakbyście chcieli kupić sobie Spyderco Shamana, to za tysiąc czterysta złotych to dostajecie S trzydzieści, za tysiąc czterysta złotych dostajecie S trzydzieści V, dwudziestoletnią stal do noży yy, proszkową, całkiem okej, ale po prostu to nie jest M trzysta dziewięćdziesiąt, to nie jest dwadzieścia C V, to nie jest S sto dziewięć, S dziewięćdziesiąt V, S sto dziesięć V, to nie jest Maxamet, to nie jest nawet ten modny ostatnio MagnaCut chyba. No to nie dostajecie czegoś takiego i dostajecie okładziny z G dziesięć i to jest Spyderco Shaman za prawie półtora tysiąca złotych. Tu mamy tytan, tu mamy stal proszkową, dobrze obrobioną, nie ma problemu z y, żadnymi cieplnymi historiami, z udarnością i jeszcze łożyska ceramiczne i to jest za osiemset złotych. Natomiast tu mamy świetną mechanikę, świetne blokady, yy, znaczy dobre blokady, świetną mechanikę. Yy, tu jest lekki problem, ale podejrzewam, że też z tego wyjdą. Całkiem fajne projekty, bo niektóre są ich własne, niektóre są od jakiegoś Riche, ale to też jest jakaś marka nożowa z Chin, więc ktoś tam im to coś robi, projektuje i tak dalej. Tu jest wszystko do-, dobrze wykonane, bo tu jest dobrze wykonane oczywiście za osiemset stów, ale tu też jest wszystko dobrze wykonane. I za to wszystko trzeba zapłacić sto, sto pięćdziesiąt złotych. Maksymalnie może sto trzydzieści, bo za tyle widziałem tego, sto czterdzieści, bo za tyle widziałem tego. I oczywiście macie trzydzieści dni na zwrot, nie macie gwarancji i tak dalej. No ale dalej to jest sto trzydzieści złotych w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym zimą. To są naprawdę nieduże pieniądze. To jest znacznie mniej niż chyba dniówka na najniższej krajowej teraz. To no chyba, o ile się nie mylę. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że lu-, ludzie już zarabiają duże pieniądze po prostu. Ale to jest naprawdę niedużo. Za te pieniądze dostajecie fajny projekt, dobrą mechanikę i różne projekty różnych producentów i oni się wszyscy ze sobą gryzą, nie? Tu jest projekt Taktyka, zupełnie inaczej wykonany, zupełnie inny projekt. O, trochę sobie tutaj naruszyłem. Zupełnie inaczej wykonany inny projekt, cięższy, większy ten nóż, no ale to taktyk, więc podchodzą na poważnie do tego, co robią. I skoro wysyłają takiemu małemu gościowi z Polski jak ja, żeby pokazał te noże, no to znaczy, że chcą globalnie ekspandować. To znaczy, że są gotowi na to, żeby sprzedawać na wszystkich rynkach. I Po pierwsze, zjedzą nas ci Chińczycy, absolutnie, no bo, no bo chyba tylko możemy kupować drogie noże yy, i jakością jakąś rywalizować jak Herman albo jakieś artystyczne rzeczy. No bo jeżeli idzie o tanie narzędzia, no to myślę, że tutaj Chiny no absolutny popis dają tego, co mogą, co są w stanie wykonać i jak małe pieniądze za to chcą wziąć. Więc po prostu y, wszystkie te nożyki do E D C są spoko, który się Wam podoba, możecie wziąć. Oczywiście nie ma porównania między takim drogim nożem a tymi tańszymi, no ale wszystkie to są dobre noże i wszystkie te noże się nadają do E D C. To jest wszystko w tym duchu, w którym nagrałem kiedyś film o nożu do E D C. To są nieduże noże do częstego, natomiast krótkotrwałego użycia w ciągu dnia, tak żeby można było wykonać jakąś czynność i schować nóż, typu rozciąć sobie karton z wodą, chociaż polecam wodę z kranu, najwyżej filtrujcie w polskich dzbankach, wiecie, która firma jest polska, więc w polskich dzbankach filtrujcie i, i to też jest dobra woda, lepsza niż taka ze sklepu, bo nie trzeba jej nosić i jeszcze jest tańsza znacznie, więc y, ok, ale jakbyście chcieli napój sobie jakiś inny soczek y, ze zgrzewki wyciągnąć, to ten nóż się przyda, chowacie i koniec. Do dłuższej pracy długotrwałej to są noże robocze, o tym kiedy indziej już Wam też omawiałem i Lańskiego siódemkę, i też Nightwolfa N zero pięć, i Rat jeden, to też jest nóż do pracy, którym dłużej można pracować, więc i w lesie sobie można czymś, w czymś pogrzebać. Więc po prostu Chiny nas zjedzą, ale produkty naprawdę robią całkiem niezłe. Chińskie noże są spoko i już dawno to nie są tylko jakieś gęziaki i sanrenmiaki i że o, bluźnisz, bo masz coś takiego w kieszeni, a nie masz zetki za dziewięć stów, a dzisiaj za dwa koła. No, a który Wam się najbardziej podoba, napiszcie mi oczywiście w komentarzu. I to by było już na tyle. Jeżeli podobał Wam się ten film, to zostawcie łapkę pod nim najlepiej w górę oraz subskrypcję na kanale, najlepiej z dzwoneczkiem, tak żeby Was nic nie ominęło, a algorytmy się najedzą i troszeczkę mnie wybiją. Ponadto, jeżeli chcecie wspierać ten kanał, a nie chcecie nic innego pisać, to zawsze możecie wrzucić w komentarzu hashtag Ataczewski. Zawsze to też zwiększa jakoś tam moje zasięgi wspierającym, którzy to robią od wielu odcinków. Dziękuję serdecznie za to, że jesteście i tak robicie. No i oczywiście sekcja komentarzy, tak jak już mówiłem wielokrotnie, należy całkowicie do Was. Piszcie, komentujcie, co sądzicie o tych nożach, który byście wybrali, który Wam się podoba wizualnie, bo ten podobno jest brzydki, mimo że mi się Sheep's Footy podobają, no to podobno jest brzydki, czy te są ładniejsze, ten kieł skradł moje serduszko ostatnio, muszę przyznać. Żaden Nightwolf mi się tak nie podoba jak ten, a ten to jest w ogóle brzydki, ale jest taktyczny, więc wielu ludziom się też podoba, może być użyteczny w jakichś warunkach. Więc piszcie, komentujcie, napiszcie swoje zdanie, co myślicie, czy nas Chiny zjedzą, czy nie. Hashtag Chiny nas zjedzą, <laughs> możecie wrzucić. E, tak, no i to by było na tyle. E, pamiętajcie tylko o kulturze wypowiedzi. No i znajdziecie mnie nie tylko tutaj na tym kanale na YouTube, ale również na Instagramie, na Twitterze, na TikToku, na e, fanpage'u na Facebooku, gdzie można do mnie napisać na Messengerze oraz na fanpage'u i na kanale Do Potęgi. A tymczasem nie pozostaje mi nic innego, jak tylko pożegnać się z Wami w tradycyjny sposób, dlatego trzymajcie się tam ostro i pozdrawiam.